Siemaneczko, ziomale, z tej strony Krecikowa dwa dwa trzy i dzisiaj jest ze mną.
Taniec siemanko.
Tak, przedstaw się. Przedstawiłeś się? Okej. Stworzymy sobie świat. Pisaliście pod ostatnim komentarzem, żeby stworzyć świat Minecraft. Bardzo uniwersalna nazwa, więc taki świat właśnie stworzymy.
<laughs>
Craft. Minecraft jeden sobie stworzymy. Niech będzie jeden. Kiedy survival, tutaj, to, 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 okej. Mm, no i tutaj.
A nie lepiej po prostu Minecraft?
I tak, dlaczego wciskam cheat? Allow cheats on? Ponieważ kiedy na potrzeby odcinka będę potrzebował dzień, żeby ładnie zacząć odcinek, to będę mogła go zrobić. A jak nie będzie tego, to nie będę go mogła zrobić.
No.
Znaczy, no będę go mogła zrobić, ale nie będę obchodzić systemu w taki sposób, który mam sprawdzony, jak obejść system i jak bez włączonych kodów y, jednak włączyć kody.
Tak. Ja też. No podobne jak...
Dobra, już cichutko.
To jest podobne do jednego innego.
Okej. Mamy... Tak się zrespiliśmy, więc...
A wiesz, o co mi chodzi?
Tak. Okej.
I te same rzeczy. No to troszkę mnie...
Okej.
Troszkę to jest dziwne.
Nie, to nie jest dziwne.
Ja ten biom pamiętam. Identyczny był.
Okej.
No identyczny!
Nie może być identyczne.
Identyczny. Tutaj też całe drzewo wcześniej.
Tak, każde drzewo w okolicy, pamiętasz?
No może nie.
No, no to no, nigdy nie będziesz wiedział, czy jest identyczny.
No.
To jest fajne.
To jest identyczne.
Ej. Takie samo było...
No mówiłem!
Takie samo było w pierwszym sfajlowanym odcinku.
Tak.
Moim. Z Minecrafta. Taka sama jaskinia też była. Takie samo przejście.
Czyli już trzy takie same jaskinie. Bo ze mną jeszcze.
A wiesz dlaczego?
No.
Bo Seed wpisuje zawsze Extreme Hills.
Wiem.
Znaczy Extreme. I zawsze mam taki sam seed. Tak, nie wiem dlaczego. As, a nie, dobra. To, ale to nie będziemy nocować. Nie, nie, nie. Poszukamy sobie jakiegoś fajnego pola do popisu. Tam są jakieś góry w lesie, ale gór w lesie nie lubię. E, tak. Mhm. To jest miejsce dla mnie. Cicho. Nie musisz nic wiedzieć i nic nie musisz się odzywać.
Sorka.
Że tu cokolwiek było. Dobra, już wam trochę powiem. Zdradzę sekret. Y, po prostu pierwszy sfajlowany odcinek był pod takim samym seedem, tylko że pod inną nazwą. I właśnie w tym samym miejscu się osiedliliśmy tam wtedy, w tamtym sfajlowanym odcinku.
Tak.
I dlatego teraz Timesword się tak chichra jak idiota.
Wiem.
Tak. Dobra, zaznacznik. Dobrze, że mam minimapkę, bo chyba mi się normalnie powiesiła. Yy, bo...
Mm.
Bo nie... Ja nie mam orientacji w terenie.
Krowa.
Pier... Stąd. Idź sobie, krowo. Okej, kopię sobie. Niech będzie... O Boże, pięćdziesiąt dwa F P S-y. Nowy rekord. A chyba sześćdziesiąt F P S-ów y, maksimum ustawione. Przy nagrywaniu. Takie ograniczenie do sześćdziesięciu F P S-ów. Okej. Mm.
trzydzieści. Stoi.
No, to dobrze. trzydzieści to jest taka optymalna. Optymalne są zawsze najlepsze takie, myślę, liczby. Mm.
No.
Zrobimy sobie może patyczki. Ym, teraz tak. Tak. Tak sobie zrobimy dwa kilofy. Okej. Nie pytajcie się, jak ja obchodzę system, że robię takie jakieś dziwne te rozła-, rozkładania, bo tajemnica.
Tak, tajemnica.
Tak, to, to popróbujcie sobie naprawdę przy, przyciskami na myszce w craftingu opcje i zobaczycie, że można naprawdę fajne rzeczy zrobić. Dobra, wykopiemy sobie na pięć.
Znaczy naprawdę to tylko wiesz, to trzeba wcisnąć.
No tak, tylko jeden przycisk naprawdę.
Jeden przycisk. Na klawiaturze oczywiście.
Ale do czego? Do tego, co ja zrobiłam, nie trzeba wcisnąć przycisku na klawiaturze.
A!
Na myszce.
Ja się pomyliłem.
Kombinujcie na myszce, bo to, że z shiftem można zabierać rzeczy, to wie każdy. Ale to, że można jakoś specjalnie rozkładać itemsy porówno w craftingu, to jest już takie mniej spotykane. Tak, ten tunel zaraz sobie ładnie udekorujemy.
Ale ja myślę, że większość to zna.
Też myślę, że większość z was to zna, ale jak ktoś... O!
osiem F P S-ów.
O, co to się dzieje? Za długo kopę. Tak, stwierdzam to. Jezu.
Weź troszkę przestań kopać, co?
Ludzie, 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 ludzie. Fraps, nie szalej! Boże.
dwa F P S-y.
Wiecie co? O, dobra, upłyn...
O, o, o. No nie, jednak nie.
upłynnia się trochę gra. Okej. Były minimalne problemy. Tak może czasami być takie skoki klatek. Yy, wiecie co, wykopiemy...
No.
Nie, wiecie co, może zakończymy, zrobimy drzwi i zakończymy ten odcinek, bo trochę mnie to bardzo laguje. Ale będą dzisiaj dwa odcinki w nagrodę wstawione.
Tak, dzisiaj dwa odcinki.
Dzisiaj będą dwa odcinki. Okej, wejdźmy do domku. Oświetlimy tylko domek. I tutaj w takich miejscach o, oświetlimy. Dobra. Dobra, to takie. Yy, tak, że tak się wyrażę.
Mamy taką rurę jakby.
Dlaczego nie mam skina? Bo coś się spierniczyło ze skinem. Nieważne. Okej, więc mam nadzieję, że film wam się spodobał. A zresztą, co ja sobie będę język strzępić.
Tylko mam nadzieję, że wam się ten film naprawdę spodobał. I jeżeli chcecie więcej filmów z Timeswordem, to piszcie. Yy, a resztę raczej dowiecie się mniej więcej za chwilę, więc oglądajcie do samego końca i po prostu mam nadzieję, że wykonacie y, swoje powinności, jeżeli chodzi o bycie moim widzem. Jeżeli wam się to spodobało oczywiście, to wykonajcie swoje powinności. Więc lajkujcie, subskrybujcie. Cześć! Hej, jeśli ten film ci się spodobał, to kliknij like pod spodem. Siema!